We were outnegotiated. Co? Dostaliśmy 1/4 mniej. <laughs> Nie, 1/4 znowu wychodzi. Dostali 1/4 mniej niż chcieli. A i tak jest divine. LOL. Jak to jest 1/4 mniej niż chcieli, to pozdro. <laughs> Fajnie to wygląda. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć po prostu zdeferowanych. Jest ich więcej, jestem prawie pewien, że mam ich jeszcze więcej. Idealnie, 900 tysięcy shipmentu. Dobra, no i to jest głównie shipment na bary. Zobaczymy, coś z tego przyjedzie. Bo ciągle wysyłam shipmenty na zboża, na currency, ale może na itemy coś poleci. Masz właśnie co każdą mapkę jeden bonus do nagród. Akurat o tyle śmieszne, że bardzo podobną rzecz dodają w przyszłym sezonie w Diablo 4. Będziesz miał tak zwaną eskalację podziemi, czyli właśnie podziemia, które rosną w sile i rosną z nagrodami. No i boss na koniec. Więc w sumie dokładnie tak samo jak tutaj, z bossem na koniec. Z czego to było zapowiedziane wcześniej niż to było w PoE, więc się tam włamali do GGG, żeby dowiedzieć się, co robią, czy jednak może PoE skopiowało od Diablo. Uznało takie, ej dobra, jest fajny pomysł, jesteśmy w stanie to skopiować na szybko do tego sezonu. No bo nie oszukujmy się, ten sezon raczej był robiony na kolanie, po prostu nie mieli czasu. Więc możliwe nawet, że hej, wzięli sobie na szybko pomysł od Diablo i cyk. <laughs> No bo z drugiej strony wymyślenie systemu, ej, co jeśli zrobimy 3 mapy, z których każda daje coraz więcej nagród? Wow, pomysł kurde godny właśnie nagrody pokoju. Bardzo, bardzo śmieszne, że w tym samym momencie robią to samo, co nie? Tak, Krzaku, dobry, dobry. Dość śmieszne, że w tym samym momencie robią to samo.
Resist the assault.
What?
Feel death's pull.
A, wiem co to jest, to że everyone is lying waking. Lying in ambush. Dwa divine, lol. Suffixes cannot be changed. Dwa divine. Reforge life i muszę mieć jeden wolny prefiks. 72 life'a to jest bardzo ładny wynik, ale nie mam wolnego prefiksu, co nie? Tak. O. Nie wiem, co jeszcze zrobię z tym pierścieniem, ale pomyślimy. Dobra, to jest chyba największa gamba, jaka może być. No to może być warte Mirrora. Jest tylko 11 na markecie w ogóle. To jest ponad Divine. To jest ponad Divine. Więc identyfikujemy. Siódemka. Uuu. Divine w plecy. To jest nic nie warte kompletnie. W tym przypadku, jeśli wiem, że ja uzupełniam prefiks i na przykład wiem, że bardzo bym chciał, żeby tam się trafił armor, to mogę spróbować na przykład najpierw zablokować sobie, żeby nie zegzaltować many. Wkraftuję sobie tutaj manę, oczywiście najtańszą, żeby nie tracić chaosów.
Mam wolny prefiks, co nie? Craftuję sobie manę. Egzaltuję. Dostałem 160 armora, czyli w sumie to, co chciałem. Tier 1, zajebiście. No i teraz sobie z powrotem wkraftowuję ten AOE, który chciałem. Pyk. I miałem gwarantowane, że właśnie nie zegzaltuje mi tej many, no bo miałem skraftowaną manę w tym momencie. Więc się tutaj akurat fajnie udało trafić. Ale jak w twoim przypadku masz, no właśnie prefiks, suffix, no to tutaj to nie ma dużego znaczenia. Voidborn Reliquary. Hello? Hello? 1,3 Divine, ale będzie gamba. Holy, będzie gamba, chat. Ja mam wciąż swojego do wykorzystania Reliquary Keya, w sensie do dania tam unikatu. No to do PoE 2. Może być to zarówno jakiś 1C, jak i nawet Mageblood. I mamy Rabiringa, Shiny Fire Axe for Cyclone. Czyli nic nie warte gówno. Goddammit, ale dzisiaj przegrywam wszystkie gamby. Gierka zbagowana.
You look soft. Go on then.
Rozkor. 3 Waldo Puzzle Boxy.
Knows how to settle score.
Co to jest? What?
I'll own you yet. Die on your knees, pig.
XD?
Huh? You win. Now take it.
Jeszcze w sumie ten w containment. What? Nie. What? Gość miał realnie przy sobie 3 diviny. Pierwszy Waldo Puzzle Box. Foil Ventor Gamble. To jest ciekawy. Chopper Chopper to jest useless. Tanu Ahi. Czym jest Tanu Ahi? 5 chaosów. Dobra, to akurat useless. Tylko jak jestem po 3-miesięcznej przerwie, to staram się każde ćwiczenie tak mocno po prostu. O! Czekaj! Przerwali nam rozmowę. Ile ty kosztujesz bazowo? 3,5 Divina, dobra, let's go. 3,5 Divina Gamba. Co może się nie udać? House! Ej, live był dobry, live był dobry. Co? Czekaj. 20 chaosów. Wait, what? XD? Grali kiedyś life'a. Czemu jest nic nie warty? LOL, 3,5 Divina stracone. XD. Tym razem wydropi, co nie, czat? Tym razem audiencja u króla. Dropi Jewel, identyfikuje Jewel i Phys damage. Albo właśnie House Res. Dobra, Jewel, easy i Phys. Fuck you. Zobaczmy, czy tankuję? Kurwa, jak ja Shaper Slam tankuję na S-ie. Jak bardzo YOLO Annul mi zepsuje. Ja tutaj mam realnie tylko manę, którą bym zanulował. Każdy inny anulowany jest złym wyborem.
Jak bardzo głupie jest spróbowanie zmieniać ten amulet. Bardzo. Jak bardzo chcę to zrobić. Bardzo. Dobra, po prostu to zróbmy i rolujmy dalej. Wait! <laughs> 1/6! Udało się! Co? 1/6 anul. <laughs> LOL. Miałem realnie jeden zły stat. Usunąłem manę z tego amuletu. Bo tak, spell damage mi daje obrażenia, więc jest dobrym statem. T1 life jest genialny. Strength potrzebuje, crit multi potrzebuje i ten fire res kapuje mi rezy. What? Co się stało? LOL, 1/6 anul, easy. Dobra, mam przywróconą wiarę w ludzkość, idziemy na symulakrum. Dlatego PoE jest zajebistą grą. Jest obecnie tylko jedyną grą, która jest w stanie takie emocje dać. LOL. 16% szans się udało. XD.
This yet.
I dlaczego tak ważny był ten craft na amulecie? Patrzcie na moją manę. Ona mi w ogóle nie spada do zera. Spada mi do połowy, ale nie spada mi do zera. Wcześniej po prostu spadała do zera i co tam czwarty atak miałem po prostu atak podstawowy. Dobra, voice'y. Są voice'y, są voice'y, czat.
I cannot carry this.
Moja sprawa jest taka. Voice'y siódemki są nic nie warte. Voice'y piątki są minimalnie warte. Voice'y trójki są spoko. Voice'y jedynki to jest realnie mirror. Więc uwaga, to jest gamba oczywiście na 3 diviny. Kolejna dzisiaj gamba na 3 diviny. Siódemki, nic nie warte. Jestem dzisiaj realnie 10 divine'ów w plecy, jeśli chodzi o gambę. LOL. Uuu. Level for Enlighten. To jest akurat ładne currency. Test. Lubiłem. Jeden divinik, hej. Spoko. Ojejku. Dużo i temu przywieźli. Wait, tego jest więcej. Co jest? A, bo tych unikatów było tak dużo, że to... What?
I'm on it.
Nie wiedziałem, że oni mogą przywieźć ci parę statków, tak jakby.
Oh, this will make great.
Lol. Mam parę ekranów itemów po prostu od nich. Coś tam przywieźli. Nie jestem kompletnie bezużyteczna. No i co tam wydropi Elderek ciekawego?
To me, Exile, quickly!
To me exile quickly. Ting! Co? Dzisiaj nie jest dzień na dropienie itemów. Myślę, że po prostu tego nie przerolować gdzieś niżej. Bo tutaj idę strasznie daleko. Tak jakby tutaj to, co nie? Teraz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 punktów. I wrzucić w inne miejsce po prostu. Będę miał mniej bonusów z Personality, ale z drugiej strony 10 punktów to mogę sobie drugiego klastera wpakować. Więc tego klastera wywalić, wpakować tutaj tego i tutaj po prostu klastera. Muszę to w PoBa odpalić, może to będzie lepsze rozwiązanie. Bo ten Holy Might nie daje zbyt dużo, więc to nie jest ważne. Ten grid nie daje zbyt dużo, to nie jest ważne. Voice'y byłyby spoko, ale nie jest takie proste. Dobra, to jest plan na jutro. Widzimy się jutro, rozwalając może nawet jakieś uberbossy. W sumie zrobiłem jakieś uberbossy, ale może sobie zostawiłem wszystkie na niedzielę. Dzisiaj tam parę fragmentów pofarmiłem, parę te 17 wleciało. Ale dobra, widzimy się jutro. Bye, dbajcie o siebie. Hejo!